Cześć, witam Cię serdecznie w 12. dniu miesiąca intuicji. Dzisiaj, tak jak mówiłam, troszkę magii, <laughs> czyli intuicja w przyciąganiu obfitości. Jak wsłuchać się w siebie, <laughs> aby otworzyć się na jak najwięcej w każdej sferze naszego życia, Twojego życia. Obfitość to jest coś więcej niż tylko pieniądze oczywiście, czy takie materialne bogactwo. Obfitość to jest stan przepływu, w którym czujesz, że życie Cię wspiera, a wszystko, czego potrzebujesz, przychodzi w idealnym momencie. Intuicja jest kluczowa w budowaniu tego stanu, ponieważ pomaga Ci dostrzec możliwości, podjąć odpowiednie kroki, otworzyć się na więcej. Obfitość to jest energia, to jest poczucie, że wszystko, co tworzysz, daje wartość, a świat odpowiada na Twoją intencję. Intuicja pomaga dostrzec, gdzie przepływa ta energia i jak Ty możesz ją przyjąć. Czasami podpowiada Ci, żeby spróbować czegoś nowego. Czasami, żeby odpuścić to, co nie przynosi Ci już radości. Zawsze jednak prowadzi w kierunku równowagi i harmonii. Jak intuicja wspiera przyciąganie obfitości? Ona wskazuje, co jest zgodne z Tobą, bo nie każda droga do obfitości jest Twoja. Intuicja pomoże Ci odróżnić ścieżki, które są zgodne z Twoją duszą, od tych, które są tylko takimi iluzjami sukcesu. Ona pomaga wyczuwać okazje. Czasami okazje pojawiają się w sposób nieoczywisty i intuicja pozwala te okazje dostrzec. Może to być niespodziewane zaproszenie, rozmowa z kimś nowym, pomysł, który wydaje się dziwny, ale wywołuje w tobie jakąś ekscytację. Ona przypomina, aby działać z miejsca spokoju, bo obfitość przyciągasz wtedy, gdy działasz z poziomu wdzięczności i zaufania, a nie z poziomu lęku czy braku. Intuicja pomaga wrócić do tego stanu, kiedy czujesz się dobrze. I teraz praktyki intuicyjnego przyciągania takiej obfitości. Wsłuchaj się w swoje pragnienia. Zadaj sobie pytanie, czego naprawdę chcę w tej chwili? I intuicja pokaże ci, czy twoje pragnienia wynikają z autentycznych potrzeb, czy może z presji otoczenia. Zaufaj takim niewytłumaczalnym odczuciom. Być może czujesz, że powinieneś spróbować nowego projektu, chociaż wydaje się ryzykowny. Może masz przeczucie, że warto, nie wiem, zadzwonić do kogoś, z kim nie rozmawiałeś od dawna. Intuicja prowadzi cię przez te subtelne impulsy i zaufaj im.
Praktykuj wdzięczność. Wdzięczność to jest fundament obfitości. Codziennie znajdź chwilkę, by podziękować za to, co już masz. Intuicja działa najskuteczniej, gdy jesteś w stanie dostrzegać dobro w swoim życiu. Zwróć uwagę na swoje ciało. Somatyka. Twoje ciało daje ci sygnały, kiedy coś jest zgodne z tobą. Czy czujesz lekkość, radość, a może ciepło w sercu, myśląc o jakimś pomyśle. Te odczucia to są wskazówki, w którą stronę powinieneś iść. Otwórz się na obfitość. Dziś usiądź w ciszy na kilka minut i zadaj sobie pytanie, w jaki sposób mogę dziś otworzyć się na więcej obfitości. I zapisz wszystkie myśli i przeczucia, które się pojawią. Następnie wybierz jedną z tych rzeczy i wykonaj ją. Może to być mały krok, ale niech pochodzi z poziomu twojej intuicji. Obfitość zaczyna się od wewnętrznego stanu otwartości i zaufania. Twoja intuicja jest twoim przewodnikiem, który pokaże ci drogę do życia w przepływie, w harmonii. Dziękuję, że jesteś tutaj i pozwalasz sobie odkrywać ten przepiękny dar. Jutro porozmawiamy o intuicji w podejmowaniu ryzyka. Jak słuchać swojego wewnętrznego głosu, aby odważyć się na nowe kroki w życiu. Do usłyszenia jutro. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.